Witajcie! Komu z nas nie zdarzyło się patrzeć na tabelę pełną liczb i czuć, no, kompletne zagubienie? Właśnie. Dzisiaj zobaczymy, jak wziąć taki chaos danych i zamienić go w naprawdę klarowną, zrozumiałą historię.
Dobra, to do rzeczy. Spójrzmy na to. Mamy tu dane z małego sklepu internetowego. Jest lista zamówień, widać liczbę sztuk w każdym z nich, no i całkowitą wartość. I tak na pierwszy rzut oka, co my tu mamy? W zasadzie tylko kolumny cyfr. Strasznie ciężko jest tu dostrzec jakikolwiek wzorzec, prawda?
No i tu pojawia się to kluczowe pytanie. Czy jest jakiś związek między tym, ile ktoś kupuje, a ile pieniędzy wydaje? Innymi słowy, czy te dane próbują nam coś opowiedzieć? Czy kryje się w nich jakaś historia?
Okej, a oto nasz plan działania. Najpierw zmierzymy się z problemem nadmiaru danych. Potem zobaczymy, jak wykresy rozrzutu mogą nam pomóc. Następnie wyznaczymy sobie jasną ścieżkę dzięki liniom trendu. Dalej, mega ważne, omówimy pewne kluczowe zastrzeżenia. A na koniec zajrzymy pod maskę, żeby zrozumieć, co te wszystkie liczby tak naprawdę oznaczają.
Dobrze, zaczynamy od punktu wyjścia, czyli od wyzwania. Surowe dane w tabelach mają w sobie ogromny potencjał, ale, no cóż, same z siebie niewiele nam mówią. Nie przemawiają do intuicji. To trochę jak mieć na stole masę świetnych składników, ale bez żadnego przepisu. I właśnie tutaj na scenę wkracza nasze pierwsze, superważne narzędzie – wykres rozrzutu. To jest naprawdę potężny sposób, żeby wizualnie, na własne oczy, zobaczyć związek między dwiema różnymi rzeczami.
Ale co to tak właściwie jest? Wyobraźmy to sobie. To po prostu wykres, na którym każdy jeden punkcik to jedna para danych. W naszym przypadku jeden punkcik to jedno zamówienie. I ten punkt pokazuje nam jednocześnie dwie rzeczy na dwóch osiach. No dobrze, to zobaczmy, jak to zbudować w praktyce. Na osi poziomej, tej na dole osi X, umieścimy liczbę sztuk. To jest nasza zmienna, od której wszystko zależy. Z kolei na osi pionowej, czyli osi Y, umieścimy sumę zamówienia. To jest coś, co, jak się domyślamy, zależy właśnie od liczby kupionych sztuk.
Okej, weźmy na warsztat jedno konkretne zamówienie. Ktoś kupił 9 rzeczy i zapłacił za nie 45 dolarów i 24 centy. Pytanie brzmi, jak ten jeden wiersz z tabeli zamienić w jeden mały punkcik na naszym wykresie?
To jest naprawdę proste. Spójrzmy. Krok pierwszy, na osi poziomej znajdujemy dziewiątkę. Okej, mamy to. Krok drugi, idziemy prosto w górę, aż dojdziemy do poziomu 45, 24 na osi pionowej. I bach, w miejscu, gdzie te dwie linie się spotykają, stawiamy kropkę. I tyle. Każdy jeden wiersz z naszej tabeli to będzie dokładnie jeden taki punkt.
A teraz wyobraźmy sobie, co się stanie, gdy zrobimy to dla absolutnie każdego zamówienia z naszej tabeli. No właśnie, z pojedynczych kropek powstanie nam cała chmura punktów.
I tutaj zaczyna się cała magia. Nagle widać coś niesamowitego. Te punkty wcale nie są rozrzucone losowo. Układają się w taki wyraźny pas, który leci sobie od lewego dolnego rogu do prawego górnego. I to jest nasza pierwsza, potężna, wizualna wskazówka.
No dobra, widzimy ten wzorzec, ale jak go opisać, jak go ująć w jakieś ramy? Do tego właśnie posłuży nam linia trendu. To jest narzędzie, które w prosty sposób podsumuje nam, w którym kierunku to wszystko zmierza.
Co to jest ta linia trendu? To w zasadzie taka prosta kreska, która stara się przejść jak najbliżej wszystkich tych naszych punktów na raz. Można powiedzieć, że to taka linia najlepszego dopasowania. Albo jeszcze prościej, to jak streszczenie całej tej naszej chmury danych w jednej, jedynej linii.
I to jest w tym wszystkim fascynujące, że jedna prosta linia staje się nagle potężnym podsumowaniem całej tej zależności między liczbą kupionych rzeczy, a tym, ile trzeba za nie zapłacić.
Okej, ale zanim pójdziemy dalej, stop. Musimy omówić jedną absolutnie kluczową zasadę. Bez niej cała ta analiza może zostać źle zrozumiana. To jest naprawdę ważne.
Chodzi o jedną z najważniejszych mantr w całej statystyce i analizie danych. Korelacja to nie jest to samo, co przyczynowość. Powtórzmy. To, że dwie rzeczy idą w parze, wcale nie oznacza, że jedna jest przyczyną drugiej.
Bo taka zależność, taka korelacja może wynikać z różnych rzeczy. Jasne, w naszym przykładzie to jest dość logiczne. Więcej przedmiotów, wyższa cena. Ale czasami to może być totalny przypadek. Albo, co jest jeszcze ciekawsze, może istnieć jakiś trzeci, ukryty czynnik, o którym nie mamy pojęcia, a który wpływa na obie te rzeczy naraz.
Jaki z tego wniosek? Taki, że linia trendu to przewodnik. Pokazuje nam pewną średnią wartość, której możemy się spodziewać, ale ona nigdy nie powie nam, ile dokładnie będzie kosztować to jedno konkretne zamówienie.
I mamy na to doskonały przykład w naszych danych. Spójrzmy, linia trendu podpowiada, że zamówienie na 8 sztuk powinno kosztować tak mniej więcej 65 dolarów. Ale kiedy zerkniemy na nasze prawdziwe dane, co widzimy? Trzy takie zamówienia i każde jedno kosztowało ponad 95 dolarów. Różnica jest spora. To pokazuje, że linia jest przewodnikiem, a nie jakąś kryształową kulą.
Dobrze, to na koniec wejdźmy na chwilę do maszynowni. Spokojnie, nie będziemy nic liczyć. Chcemy tylko zrozumieć ten prosty mechanizm, który napędza każdą linią trendu.
Oto i ono. Słynne równanie y równa się mx plus b. I od razu zwróćmy uwagę na ten mały daszek nad literą y. To nie jest błąd. Ten symbol y z daszkiem mówi nam, że to jest wartość przewidywana przez model, a nie ta faktyczna z tabelki.
Okej, rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Literka M to nachylenie. Po prostu mówi nam, jak bardzo stroma jest nasza linia. W naszych danych M wynosi około 7,31. I co to znaczy w praktyce, w naszym sklepie? To znaczy, że każdy jeden dodatkowy produkt w koszyku podnosi oczekiwaną wartość zamówienia o jakieś 7 dolarów i 31 centów.
Dobra, a co z literką B? To jest tak zwany wyraz wolny. Mówiąc prościej, to nasz punkt startowy. To miejsce, w którym linia przecina pionową oś Y. U nas to jest około 8,81. Jak to rozumieć? Można pomyśleć, że to jest taki bazowy koszt zamówienia, może jakaś stała opłata za pakowanie albo obsługę, która jest naliczana, zanim w ogóle zaczniemy dodawać do niej wartość produktów. No i proszę, zaczęliśmy od chaotycznej tabeli, a skończyliśmy z jasną historią. Teraz już wiadomo, że patrząc na dane, można zobaczyć znacznie więcej niż tylko cyfry. Można zobaczyć wzorce, trendy, właśnie, historię. To prowadzi do ostatniego pytania, skoro już wiemy, jak to robić, to jakie inne, fascynujące, ukryte zależności czekają na odkrycie w tych wszystkich danych, które otaczają nas każdego dnia?